Pochód Lisa Majora rozpoczął się przy Centrum Kultury Muza, w którym wcześniej odbyła się uroczysta Centralna Akademia. Następnie dotarł do ulicy Mieszka I, która prowadzi prosto do rynku, gdzie w tym roku przygotowano ceremonię skoku przez skórę.
Nazwisko.
Benek.
Narodowość.
Polska.
Rodem.
Dolny Śląsk.
Skacz.
Lis Major przyprowadził pięciu młodych lisów, których przedstawił starym strzechom i starszemu Kopackiemu i poprosił o przyjęcie ich do górniczej braci. Po skoku przez skórę lisy klękały i były pasowane przez starszego Kopackiego na prawdziwych górników. Tradycyjnie szef Polskiej Miedzi złożył swoim pracownikom, jak i mieszkańcom Lubina barbórkowe życzenia.
Jest mi niezmiernie miło, że mogę przed Państwem zdać tę sprawę, że rok 2014 dla KGHM-u był rokiem dobrym, a więc trzeba powiedzieć, że są powody do świętowania tego znoju i trudu.
Tradycją jest, że w Dzień Świętej Barbary to górnicy rządzą miastem, dlatego w imieniu prezydenta Lubina Roberta Raczyńskiego przewodniczący Rady Miejskiej Andrzej Górzyński przekazał symboliczny klucz do miasta.
Chciałem również złożyć największe uszanowanie dla pracowników KGHM, bo to dzięki Wam i dzięki Waszej pracy nasze miasto rozwija się i pięknieje.
Ceremonię tradycyjnie zakończył pokaz fajerwerków, a pracownicy KGHM wypili po symbolicznym kuflu piwa.
Kino Muza w Lubinie zaprasza na premierę superprodukcji Hobbit – Bitwa Pięciu Armii. Film zamykający niezwykłą trylogię Petera Jacksona będzie można obejrzeć w czterech formatach do wyboru. Zapraszamy od 27 grudnia do 15 stycznia. Bilety już od 15 zł. Szczegóły na www.ckmuza.eu. Wywóz odpadów, selektywna zbiórka odpadów, utrzymanie czystości i porządku. MPO. Dbamy o środowisko.